Witam wszystkich miłośników gier komputerowych. Z tej strony Wkurzam Cię, a to jest kolejny odcinek z gry Storage Hunter Simulator. Jeśli jesteście nowi na kanale, koniecznie zostawcie suba, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz bez zbędnego gadania zanurzmy się w świat gry. Czekajcie, moi drodzy, chyba, kurczę, zostaliśmy oszukani. Czy nie było tak, że ja zostawiałem to auto załadowane skrzynkami? Miałem jakieś tam rzeczy na nim. No i co? I znikło. Miało nie znikać, jak na samochodzie są. Oj, no dobra, trudno, trudno, zdarza się i tak. No na, na, na pewno, na pewno zostaliśmy oszukani. Na pewno zostawiłem rzeczy na, na aucie. Bo teraz miałem jechać i je wystawić na sprzedaż w Lombardzie. A tutaj taki psikus. Dobra, mamy godzinę ósmą trzydzieści. Lećmy do naszego lombardu. Możemy otworzyć go. Czy ja tu mogę coś wystawić? O, mogę, zobaczcie, mam jakoś tutaj lodóweczkę czy skrzyneczkę. Siema, do ziomeczku, przyszedł się tam targować. Kurde, za parę dolarów będzie się targował. Masz jeszcze. Masz jeszcze. Akceptuj. Bzdety przychodzi i się jeszcze targuje, no naprawdę. Bezczelny, bezczelny. Dobra, czy ktoś tutaj jeszcze się pojawia? Ile mamy? dwadzieścia sześć renomy, także no całkiem nieźle chyba. Wybierz pierwszą specjalizację dla swojego lombardu. No i właśnie pytanie. Kurczę, czy nie, nie wziąć tej biżuterii? Bo moglibyśmy to wybrać, ale z drugiej strony, kurczę, to jest... To nie jest jakieś O P moim zdaniem. Tak, lepiej wydać sobie w narzędzie lub, lub, lub też w nowy samochód. A właśnie, czy ja mogę tutaj ulepszyć lombard? Możemy hobby, aha, wybrać specjalizację. Szansa na udane targowanie się możemy zwiększyć. Twój pracownik automatycznie otworzy lombard i sprzeda przedmioty pod twoją nieobecność. No rozumiem. Aha, że on się targuje, tak? Komórki kosmiczne. Za tysiaka moglibyśmy zakupić sobie więcej komórek i to też uczynimy. Zastanawiam się, czy nie wziąć jeszcze jednego, kurczę, tego. Za dwa tysiące. No, wrzucimy. Mamy na maksa ulepszone. Przestrzeń... A to przestrzeń wystawowa była, a tu mamy, kurczę, przestrzeń magazynową. Dobra, też możemy to rozbudować. pięćset i tysiąc. Okej, w tym momencie mamy na maksa rozbudowany lombard. Możemy na spokojnie sobie handlować. O, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Naprawdę dużo więcej. Dobra, czyli możemy teraz troszeczkę więcej handlować. W sensie pozyskiwać więcej itemów. Nie będziemy musieli się już tutaj martwić, że nam coś nie chce wejść, nie?
No to też przyspieszy nam yy, zarabianie pieniążków. Dobra, tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj coś możemy, nie możemy, ale tu możemy, zobaczcie. Tu możemy teraz tą gitarę wystawić. Wstawmy ją za tysiąc pięćdziesiąt może. O. Tu nie możemy, tutaj coś... A, kurczę, sporo, sporo tego, tej przestrzeni tutaj na, na, na wystawianie itemów nam doszło. Naprawdę, opłaciło się to moim zdaniem. Wystawimy sobie też tutaj, zobaczcie, mamy dużo rzeczy. Stół, bo tak do tej pory mieliśmy tylko jeden. Yy, mogliśmy wystawić tylko jeden naraz, a teraz możemy wystawić dwa, nie? Dobra. To duże itemki, nie? Więc spoko. Średnie, małe i takie małe, najmniejsze. Nie mamy ich jakoś tutaj dużo. Dobra, to co? Lecimy teraz do gościa, który nam odblokowywał skrzynki. Bierzemy sobie od niego, zobaczcie, mamy u niego cztery skrzynki. Więc to szybko uczynimy. W międzyczasie zobaczmy jeszcze, jak tam aukcje tutaj w naszej okolicy. O kurczę, jedna się już zakończyła, a druga jest do czwartej. Dobra, zarejestrujmy się. No dobrze, to dzisiaj po prostu będzie taki dzień bardziej organizacyjno-sprzątający, aczkolwiek no mam nadzieję, że też uda nam się coś tam zarobić. Dobra, mamy skrzynkę. Co w skrzynce w środku? Tu mamy jakąś starą książkę, parę złotych i drewnianą figurkę. Okej, nie najgorzej. Jedna skrzynka. Yy, druga skrzynka. Co mamy w środeczku? Tu mamy, mamy srebrną bransoletkę, której wartość jest też nie, nie jakaś najgorsza, więc fajnie. Druga skrzynka. Co mamy w sejfie? Bo to mnie najbardziej interesuje, wam powiem. Odkryjmy sobie go w ogóle. Zadyszkę. I co tam w środku? Pusty? No nie gadaj, że pusty sejf. No pusty, ewidentnie. No cóż, zdarza się i tak. No i co? I kolejna bransoletka. W następnej skrzyni. Dobra, wiecie co? Ten sejf sobie też tutaj wrzucę do tej skrzyni. Hop. Zamknę. Skrzynia na skrzynię. Okej, wsiadamy. Kurde, spadła. Nie zdążyłem wsiąść. Co się stało? Weźmy mu pakę. O, i teraz będzie można ją sobie normalnie wstawić. Teraz nie wypadnie.
No i okej, możemy jechać. Możemy jechać. No, zainwestowaliśmy, kurczę, troszkę w lombard siana. Wydaje mi się, że to będzie nam powoli się opłacić. Mamy już nie dwadzieścia miejsca na przedmioty, tylko czterdzieści. Więcej miejsca, żeby wystawiać przedmioty. O, możemy tutaj nawet kłaść. Na oknie. Dobra, mamy skrzynki. Powyrzucajmy je po dwadzieścia pięć. Czekaj, czy, ta, czy ona była zablokowana? Nie, czekaj. Któraś była zablokowana. Hmm, to chyba jakiś bug był po prostu. No dobra. Wrzucajmy skrzynki. Cztery skrzynki po dwadzieścia pięć, co daje nam sto dolarów. Bransoletki. Powiedzmy, że sto dziewięćdziesiąt siedem, sto osiemdziesiąt siedem. I tu z drugiej strony możemy też nakłaść tego trochę więcej. Tu sejfik to tam jakieś groszowe sprawy. Okej. Yy, tu mam jakiś fortepian nieoszacowany. Tu mam rękę nieoszacowaną. Okej, możemy jechać, moi drodzy, na kolejną licytację. Skoro mamy tu jedną licytację w tym mieście tylko dzisiaj dostępną, to może wybierzemy się do drugiego miasta, weźmiemy jakieś rzeczy do oszacowania i wybierzemy się do kolejnego miasteczka. Tam pójdziemy sobie na licytację. Nie jest to chyba głupi pomysł, tylko kurczę, mam mało siana, więc nie wiem. Nie wiem, czy, czy się wyrobię. Dzień dobry, dzień dobry, proszę pokazać, co tam dzisiaj możemy ulicytować. Jedna skrzynia z dwa stoliki. Nie wiem, czy to jest chyba do wywalenia. A, dwie skrzynie chyba i dwa stoliki, jakiś obraz. Tam nie wiem, co to jest. Dobra, nie wiem, czterysta? Mniej więcej za to? Uuu, wysoko zaczęli. Może być coś ciekawego w skrzyni.
Okay.
Dobra, niech, niechaj strzelają. sto dziewięćdziesiąt. dwieście jeden. dwieście sześćdziesiąt jeden. Dobra, wchodzi, wchodzimy my. trzysta dwadzieścia jeden.
Yep.
trzysta sześćdziesiąt jeden.
Yep.
czterysta. No i chyba już mnie nie powinni przebić. Tak myślałem, około trzy cztery stówki właśnie za ten magazyn. On jest warty, więc wygraliśmy sobie. Podjedźmy i zabierzmy te rzeczy. Dobra, to do, do śmieci. Rzadka skrzynia. Otwórzmy. No i co? I tu już mamy, zobaczcie. Trzepaczka do ciasta. Opaska na oko.
Ale to mnie bardziej interesuje. Srebrna bransoletka. Czyli już za, za tą samą jedną skrzynkę mamy zysk. Znaczy zysk. Jesteśmy w połowie, tak? To możemy sprzedać natychmiastowo. To też, to też. Stolik. To też koło stówki chyba będzie warte. Dokładnie tak. Yy, hop, do góry nogami. No to poleci drugi stolik, on też chyba koło stówki. Dokładnie tak. Czyli już jesteśmy na zero. Mamy narty. Wartość dwieście. Możemy je sobie położyć tutaj. Mamy czajniczek. Czy ta skrzynia jest otwarta? Tak, jest otwarta. Stan dobry. Tu jakiś płyn. Ale oczywiście jakaś fajna bransoletka. I komiks. Wrzućmy do tej skrzyni jeszcze ten czajniczek. Wrzućmy tą miskę. No to ogólnie nic nie warte, ale kolejny talerzyk. Jakaś książka. A ten obraz? O, tak myślałem, że obraz będzie unikatem. Okej. Spoko, czyli tak, to plus to. Zamykamy. Skrzynka leci sobie na górę. Halo? Wejdzie? Nie chce wejść? Wejdzie, dobra. No i na to to wszystko obraz. Połóżmy go sobie po prostu w ten sposób na stole. Ok, no i możemy wracać. Całkiem fajny zarobeczek na tym magazynku. Szkoda, że tylko jeden się nam dzisiaj trafił, ale to w sumie już jest druga godzina, więc, więc nie, nie wcześnie. I dobra, odkładamy. Odkładamy, idziemy wystawiać itemy, bo na pewno się już tutaj trochę posprzedawało. O, zobaczcie, sprzedał się jakiś tam blat. Wystawmy kolejny, sto piętnaście. Tu możemy stoliki powystawiać. Nie wiem, sto jedenaście. Tu możemy wystawić skrzynkę za trzydzieści dwa. Tu kolejna skrzynka, narty, kolejny stoliczek. No i oczywiście biżuteria. Czyli to, na czym chyba, wydaje mi się, zarabiamy naj, najwięcej. Tu jakieś tam bzdety. Ale zobaczcie, dzięki temu, że mamy, kurczę, tych półeczek całkiem niemało teraz już, to praktycznie wszystko, co przywiozłem, jestem w stanie wystawić. Jakiś czajnik. Okej, a obraz też, aha, ale obraz jest niewyceniony. Dobra. Tu jeszcze mogę coś poukładać. Aha, nie mogę, bo... Nie mogę, bo nie mam miejsca. Dobra, to wiecie co? To teraz tak, idziemy sobie tutaj, moi drodzy, do magazynu.
I to jest tak, dom, hobby, zabawki, sztuka, kultura, elektronika. Kurde, wszystko z innej budy. Dobra, ale weźmy sobie to wszystko. Załadujmy to sobie na nasz pojazd. Okej. Stół jest dosyć duży. Fortepian. Możemy sobie załadować. Yy, a ta ręka mechaniczna jest tutaj, dobra. Okej. I jedziemy, moi drodzy, do drugiego miasteczka je wycenić te rzeczy. A, wezmę jeszcze z sobą może trochę hajsu, skoro jedziemy do miasta. To może uda nam się coś przywieźć. Zobaczcie, tysiąc dziewięćset. Elegancko, elegancko, podoba mi się. No dobra, lecimy. Czyli dzięki temu, że zwiększyłem sobie to przestrzeń magazynową, to naprawdę bardzo duży boost zaliczyliśmy. No wszystko, co zwożę, kurczę, to jest, wiecie, yy, praktycznie na bieżąco może, może być sprzedane, nie? Bo już zacząłem się blokować, bo nie miałem nawet ani storage'u, gdzie to wrzucić, ani nie miałem półek, żeby tego więcej wystawić, nie? A ten rozwój, rozwój Lombardu nie jest jakoś drogi. No co to, co to nas kosztowało? Chyba cztery tysiące, żeby wymaksować ilość półek i yy, powierzchnię magazynową, nie? Więc no to nie było jakoś naprawdę dużo. No, gra nam radyjko. Pyr, pyr, pyr. Powolutku sobie jedziemy. Wycenimy sobie to wszystko. Myślę, że na pace mamy jakieś półtora klocka. Tak, plus minus. Jeszcze fajnie byłoby jakość im zwiększyć do, do dobrej, z normalnej. No ale to powoli, powoli. osiem tysięcy musimy uzbierać na to, więc przed zmianą jakości wydaje mi się, że lepszym pomysłem byłoby zainwestowanie w lepszy pojazd. Tak mi się wydaje, no ale dobra. Jesteśmy w galerii. Możemy poprosić o weryfikację tego obrazu. Oczywiście dzisiaj już ni- niestety nie zdążymy odebrać. I wiecie co? I pojadę sobie może tam. Pytanie, czy tam są jakieś... No właśnie, jak, czy są tu jakieś aukcje? Jeszcze nie zakończone. Kurczę, wszystko zakończone? Serio? Pytanie, co to znaczy ten... Zobaczcie, tutaj mamy dwa, jeden, to taki jakby poziom, poziom licytacji, tak? Że to są lepsze rzeczy chyba, to są gorsze. No dobra, ale przejadę się tam, gdzie zaznaczyłem, bo tam jeszcze nie byłem. Tam są jakieś takie inne, kurczę, chyba licytacje, wydaje mi się. Podjedziemy, zobaczymy.
Damy tutaj do wyceny te zabawki i będziemy akurat dosyć blisko. Hmm. Tutaj są te zabawki? Tutaj, dobra. Ops. Biegnijmy, minus pięćdziesiąt procent sale. Kurczę, wszystko się wyprzedaje. Fortepian, zweryfikuj. Został nam stół i została nam ręka. I to będziemy tutaj mogli wycenić, ale dobra, na razie dojedźmy sobie tam, gdzie zaznaczyłem. Zobaczymy, co to kurczę się tam dzieje. Tu jakiś skatepark. Czekajcie, no bo zobaczcie, tutaj jesteśmy. Tu jest też tak jakby jakiś taki magazyn. Stormy Tender. I co to oznacza? Aukcje w ciemno to specjalne aukcje, na których nie wiesz, na co licytujesz, aż do samego końca. Możesz tutaj stracić lub zyskać dużo pieniędzy. Wchodzimy? Wchodzimy. Mamy dwa i pół koła, możemy je przytknąć. Aha, czyli to kurczę jakieś takie jak, jak, jak yy, zwroty w Amazonie załóżmy, nie? Licytujemy. No dobra. Ile tam?
More.
Klasa C, sztuka kultura. Klasa C, sztuka kultura. siedemset czterdzieści sześć, osiemset. Ciekawe, za ile to pójdzie, nie?
Over here.
Estufa. Que venda.
Dobra, tysiąc siedemset dwadzieścia cztery. I wydaje mi się, że, że mamy to. Że to mamy. Dobra, tysiąc siedemset. Kurde, pytanie. Co my tu żeśmy wylicytowali? Otwórz. Halo, jak to otworzyć? Okej. Okay. Wyposażenie, powszechny, jakość idealny. Karton, ale tych kartonów nie ma co chyba brać. Dobra, mamy tak, ceramiczne słonie. Kurczę, wiecie co? Ja pojadę chyba, na, oddam to, co mam na tym, na pace. I zaraz tu wrócimy. Zobaczcie, z jednego kartonu, takiego dużego, mamy trzysta osiemdziesiąt, więc nie wiem, czy nie przelicytowaliśmy. <laughs> Powiem wam szczerze, że... No ale chciałem, kurczę, byłem ciekawy, co tam może nas... Yy, co tam możemy dostać, nie? Dobra, lecimy sobie oddać, yy, moi drodzy, tutaj rzeczy do obadania.
Co tam jest, ile to jest warte. No i zwieziemy sobie resztę do magazynu Sztuka Kultura. Mieliśmy tysiąc siedemset. No ciekawe, ile, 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 ile kurczę nam się to zwróci. Czy, czy opłaciła się ta inwestycja, czy nie. Dobra, R R S O. Proszę nam tutaj wycenić stół i rękę. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Hop. Mamy sto do wyceny i to mamy do wyceny. Dziękuję bardzo. Wpadnę jutro. Dobra, wracamy na tą akcję. Powiem wam, że kurczę, jeszcze, jeszcze jedna bym zalicytował, ale no nie mam kasy już. Skoro tamta nas kosztowała tysiąc siedemset. No i pytanie właśnie, no bo na tych magazynach to za każdym razem zyskujemy. A pytanie, czy tutaj, licytując w ciemno, jesteśmy w stanie coś ugrać. No dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Ciekawe, czy ja wjadę tam autem. Tam chyba nie wjadę autem. I co, ja mam to nosić? Tak? Czekajcie. Tu zobaczcie, tu takie poważne rzeczy naprawdę, kurczę, są. A szkoda, że ja tu nie mogę wjechać autem. A na tę rampę się tu nie dostanę w żaden sposób. Tu nie ma podjazdu. No nie ma. Kurde. Czy jeszcze muszę sobie to wszystko tam zanieść? A tu jakoś z tej strony się nie da tego otworzyć. No nie da się. Szkoda. No dobra. Mamy tak. Mamy tutaj yy, jeden karton otwarty. Wartość prawie cztery stówki. Dobra, otwórzmy kolejny. Wysypujmy. Dobra, kartony możemy tu zostawić. Co my tu mamy? Stara książka. No bez szału. Obraz. No, to już lepiej. Kolejna stara książka. I... O, jakaś czaszka? To pięćdziesiąt jeden. Ty, no wydaje mi się, że kurczę, że damy radę tutaj chyba ugrać. Do góry nogami. Co to, puste? Halo? Nie, no coś tam jest. Czemu to nie chciało wypaść? Jeszcze raz. Wysypać. Dobra. Karton zostawimy. Mamy tak, miska. Mamy jakąś figurkę rakiety. Oraz kolejna stara książka.
Czyli na razie mamy osiemset. I wiecie co? Ja do tego kurczę kartonu któregoś będę to pakował. Może do tego małego na razie. O, te rzeczy. Raz, dwa. Przynajmniej te mniejsze rzeczy, nie? To nam się tu wszystko powinno pomieścić. Że te słonie nie, no ale tutaj ten piesek jeszcze nam wejdzie. A może te słonie też byśmy tutaj... No nie, słonie nie wejdą, dobra. Dobra, otwórzmy kolejny karton. Wysypmy z niego. Ok. I co my tu mamy? Menora. Duży gliniany dzban. Drewniana figurka. Oraz figurka chłopca. Kurde, na razie jeszcze ciągle nie jesteśmy do przodu. A zostały się tylko trzy kartoniki. Ale zauważcie, że żadnego, kurczę, różowego itemu nam tutaj nie, nie dropnęło. Dobra, otwórzmy. Co my tu mamy? Kielich. Okej. Zbliżamy się pod, powoli wartością do tego, co zainwestowaliśmy. Dobra, czyli jesteśmy już na plus. Tym bardziej, że ja i tak, kurczę, jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent dokładam, wystawiając w lombardzie. Dobra. Halo. Czekaj, bo uciekł. Co tu się stało? Bo betonowa donica. Dobra, mamy to. dziewięć stówek. Wysypmy kolejne itemki. O, jest jakiś różowy. Sztuka kultura niestety nie zdążę już, kurczę, go zawieźć do wyceny. Dobra. Ostatni kartonik. Kolejny jakiś różowy. Dobra, tu mamy kielich. Możemy go tutaj wrzucić. Tu mamy co? Medal. Nie no, powiem wam, że kurczę, całkiem, nie, całkiem nieźle wyszło. Za to pewnie jakieś trzy stówki, za to około też trzy stówki. Nie, za to akurat nie. Za książkę tam parę złotych. Ale gdzie ta książka jest? Dobra. Za to kolejne parę stówek. Dobra, zamknijmy sobie to. Jestem w stanie to wziąć? Jestem. No i dobra.
Czyli tutaj są mało, mało, mało gabarytowe rzeczy. Dobra, możemy to tutaj hop. I lecimy po resztę. Co nam tu zostało? Słoniki nam zostały i obraz. Dobra, wrzućmy sobie to tutaj w karton. Te słoniki i ten obraz to możemy zamknąć. No i ewakuujemy się. Lecimy sobie to wszystko wystawić w naszym lombardzie. Dobra, czy wejdzie tak? Oj. Dobra, co ma nie wejść. Wracamy w takim razie do naszego tutaj miasteczka. Nasz lombardzik znajduje się tu. To możemy jechać. Dobrze, moi drodzy, yy, krótkie cięcie chyba i widzimy się na miejscu. Już nie będę was tutaj zamęczał podróżą. Dobra, dojeżdżamy już do naszego lombardu, moi drodzy. Oj, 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 oj. Wrzućmy to wszystko na magazyn. O, prawie wszystko weszło. Żeby nie spadło. trzydzieści trzy przedmioty. Aczkolwiek, czy jest sens trzymać te kartony? Dobra, na razie nam to nie przeszkadza. Powiedzmy, że niech sobie, niech sobie będą. Możemy je wystawić po dwa dolce. Kartony. Ok, czy ja coś tutaj mam, żeby wystawić? Tak, mam tutaj figurki słoników. Wystawmy je za dwie stóweczki. Yy, tutaj za dwie stóweczki też możemy wystawić jakieś, nie wiem co to jest. I ceramicznego pieska za piętnastaka. Dobra, możemy sobie też powiesić tutaj obraz za dwieście siedemdziesiąt powiedzmy, dobra. Yy, I możemy tutaj troszeczkę powystawiać. Zobaczcie, mam tutaj sporo różnych rzeczy, nie? Po dwie stówki jakieś kielichy. Yy, tu jest jakaś figureczka za sto dziewięćdziesiąt powiedzmy, że możemy ją wystawić. Tu możemy wystawić za dwieście pięćdziesiąt taką metalową, yy, taki hełm, załóżmy. Okej, okej. I tutaj jeszcze mogę coś wystawić. Tutaj kurczę, powiem wam, że chyba bym wystawił tego, tego buchaja. Dam go za, dwa, za tysiąc czterysta powiedzmy. Niechaj stoi. Może się trafi jakiś kurczę człowieczek, co przyjdzie i kupi. No dobra, w tym dniu troszeczkę dołożyliśmy do, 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 do biznesu, ale dzięki temu mamy całkiem sporo towaru na sklepie, na lombardzie. Dobra, możemy sobie zrobić zamknięcie. Zamknijmy w takim razie drzwi i jedziemy do domu spać.
Do domu spać jedziemy, moi drodzy, w takim razie. Tankować się jeszcze nie muszę. No dobrze, zaczyna, kurczę, to wszystko już wyglądać coraz, coraz to lepiej. Coraz to lepiej zaczyna to wyglądać. O, mamy rzeczy do odebrania też dwie. Jutro powinniśmy mieć chyba kolejne dwie. Także, że biznes się kręci. Mamy tysiąc sto siedemdziesiąt. No dobrze, robimy podsumowanko. Yy, o kurczę, cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt cztery w plecy. Wydane siedem tysięcy. Aha, no tak, no bo faktycznie zainwestowaliśmy dużo w lombard, nie? Zarobiliśmy dwa tysiące, wydaliśmy siedem, cztery tysiące sześćset w plecy. Czasem i tak bywa. No dobrze, moi drodzy, ale w tym, w tym odcinku to by było na tyle, także jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie lajka, liczę również na Wasz feedback w komentarzach. Przypominam także o subskrypcji, żebyście byli na bieżąco z nowymi materiałami. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.